Wyłaź, dziadu. Szok, co? Zgadnijcie, co przywiozłem. <laughs> Co tu widzicie? Podłoże do wysiewu. Ta. Zobaczcie. Cenę podam na filmie, bo muszę zobaczyć, kurde, bo paragon posiałem. A tu, kurde, dawno w naszym, w naszych tutaj stronach nie było pana z dziadkiem. Podłoże do kwiatów. Zobaczcie. Zaraz sobie gdzieś to ułożę. O, cyk, jeszcze jeden worek do wysiewu. Takie cuda się dzieją. Czas zacząć powolutku sezonik. O, jeszcze jakąś taką końcówkę sobie zakupiłem do wody za pięć dwadzieścia. Zobaczymy, jak to się tam będzie sprawować. Pyk, ty jeszcze jeden. Wyłaź, dziadu. Proszę bardzo. Do wysiewu, tak samo. O, pan dziadek. Dobra, przechodzimy do miskanta. Siemaneczko, pokażę wam miskancika. Dzisiaj trochę tam opowiem. Ogólnie to wam pokażę z tej tutaj kastry. Pamiętacie? Tutaj przed domem stała sobie kastra i to były takie chyba, jak się nie, jak dobrze pamiętam, takie kawałki takich, takich niedobitków miskanta. I ja to posadziłem na próbę, nie? Patrzcie teraz na to. Ale najpierw jeszcze powiem najlepszego kobietki, bo dzisiaj wasze święto jest. No, zobaczcie. To jest ta karpinka. Zobaczcie, jak wygląda po wyjęciu. Zaraz wam pod spodem pokażę. Jak to, kurde, znosi nawet mróz. Przecież było minus dwanaście, a ta kastra nie była. Nie była po prostu pod ziemią, tylko wiatr. Wiatr, mówię, mróz łupał te korzenie przez ten plastik. I zobaczcie. Szok, co? Minus dwanaście, fakt, że słaba była zima, dwa, zima, dwa razy był i nic nie porobił tym korzeniom w koło. To wszystko, kurde, wyłazi. I tak się pozawijało, te, te, te korzonki tak się pozawijało, znaczy się, zobaczcie, jak tutaj sobie latają w koło, nie? Także będę musiał to rozbić, spróbować to porozdzielać. O, tutaj moje stanowisko dowodzenia i takie o, takie korzoneczki. O miskancie, o uprawie jest wszystko na tym kanale, także znajdziecie bez problemu. Widzicie takie oczka? To się przyjmie bez problemu, nawet jak jest taka dziura. To jest tak odporna roślina, że ja pierdzielę. O, wiadomo, czasem trzeba szpadlem łupnąć czy siekierą, ale to nie przeszkadza, żeby się zagęszczała na drugi rok, to już w ogóle elegancko. To wszystko jest do rozdzielenia. Obcinam takie, wiadomo, suchary, bo na co to komu. I leci w świat.
Także tak to wygląda. Moje stanowisko dowodzenia tutaj. Stalewiakowe. O, widzicie? Tu jest. Tutaj są te zrzynki, takie patyczki. A może ktoś chce patyczki, kurde. Patyczki miskantowe. O, takiego czegoś nie wysyłam. No bo już wiadomo, no bez przesadyzmu, nie? A wyobraźcie sobie, że potrafi takie coś normalnie puścić korzonki. Nawet takie połupane. Odpar-, odporny dziks jest. O, to są jakby odpady, powiedzmy, nie? Także tak to wygląda. Nieźle, co? Karpinki. Ja to rozdzielam na pojedyncze i potem sobie sadzicie płot. Tak jak ja mam. Nie wiem, co z tą kupą zrobić. Wszystko leży jeszcze. Wszystko czeka. Ale jaka cisza jest dzisiaj. Już to normalnie szok. No. Zobaczcie. Tutaj wszędzie był płot z miskanta. Kto, kto pamięta, kto ogląda filmy, to zresztą wiecie, jak to było. No to wszystko ścięte. O, tam trochę zostawiłem. Takie wyższe jeszcze. Także taka sytuacja ogródkowa na tą chwilę. Burdel nie z tej ziemi, zobaczcie. <laughs> No ale co zrobić? A, i słuchajcie widzowie, ta otóż szklarnia w tym roku znika. Znika. Kolega dostanie szyby, bo chce u siebie coś tam postawić, a ja to wszystko rozbieram, także będą jakieś filmy zapewne. No i poliwęgle z poliwęglanu chcę tutaj postawić, ale to wszystko zależy od pieniędzy. Zobaczymy, jak to będzie wszystko kosztowało. Bo wiecie, jak galopuje wszystko. O, te jeszcze stoją. Jak one tam miały konopie. Także będzie misja z rozbierania tego. No trochę roboty będzie. Większość szyb jeszcze w miarę są, także może jakieś sobie zostawię tam, nie wiem, do wymiany w razie czego na tamtej szklarni czy coś. No pożyjemy, zobaczymy. Wózeczek elegancki. Także tak to wygląda. Dobra, uciekam, trzymajcie się. Bierę się zaraz sobie do roz-, rozebrania tego. <laughs> Kastrę to powiem wam rozerwało, nie? Ja ją tam potem, wiadomo, jeszcze bardziej porozrywałem, bo nie chciało to wyjść. Także tak to wygląda sprytnie. Można w pojemnikach uprawiać, ale najlepiej co rok sobie to porozdzielać. Chociaż w tym roku też by jeszcze coś z tego wyrosło, ale na następne lata to już macie, patrzcie ile korzoneczków. Od groma roślinek. Dobra, na razie.